Dzień dobry, nazywam się Andrzej Lis-Kujawski, jestem prezesem Olsztyńskiego Stowarzyszenia Modelarzy Warmia.
Świat w miniaturze w Muzeum Nowoczesności. Z jakiego powodu Państwo się tutaj spotykacie?
Z takiego najprostszego. Chcemy spotkać się z innymi modelarzami z całej Polski, a jednocześnie chcemy pokazać nasze hobby zwiedzającym, żeby zachęcić do modelarstwa jak największą ilość osób.
Właśnie, co pokazujecie? Bo jak słyszałem, są modele różnego rodzaju.
Mhm. Tak, to prawda. Na wystawie jest ponad 600 modeli i tak naprawdę można tutaj zobaczyć praktycznie wszystko. Jest model ambony strzeleckiej wykonany z drewna, z drugiej strony są modele okrętów, samolotów, jest nawet makieta centrum Iławy. W związku z tym naprawdę rozrzut jest olbrzymi, jeśli chodzi o różne pojazdy, różne samoloty, różne obiekty pływające i na powierzchni, i pod powierzchnią. Myślę, że naprawdę jest co oglądać.
To jest dwudniowa impreza.
Tak, to prawda. Impreza jest dwudniowa, czyli dzisiaj gościmy wystawę do godziny 18, 19, a jutro do godziny 13. Jutro o godzinie 13 jest ogłoszenie wyników i wręczenie nagród.
Oprócz wystawy, oprócz warsztatów, oprócz wręczenia nagród, jest jeszcze jeden ważny element, jak chociażby memoriał.
Tak, to prawda. Już po raz trzeci fundujemy memoriał Lecha Dunajewskiego. Był to niezwykły mieszkaniec Olsztyna. Podczas wojny był pilotem w RAF-ie. Po wojnie wrócił do Polski, tworzył Aeroklub Warmińsko-Mazurski i żeby go upamiętnić, co roku fundujemy specjalną nagrodę, właśnie memoriał plutonowego pilota Lecha Dunajewskiego.
Kto otrzymuje tę nagrodę?
Ten, który wykona najlepszy model jednego z samolotów, na których latał Lech Dunajewski. Podczas swojej służby w RAF latał na wielu samolotach, dlatego też wybór tutaj jest duży.
Mamy jeszcze warsztaty. One zapewne mają zachęcić mieszkańców Olsztyna czy uczestników tego przedsięwzięcia w ogóle do zainteresowania się modelarstwem.
Tak, to prawda. Nasze warsztaty adresowane są głównie do dzieci i młodzieży. Dzisiaj już wystartował taki duży warsztat interaktywny oparty na klockach pewnej znanej firmy. Jest to taki warsztat ciągły, do którego można się przyłączyć w dowolnym momencie i warsztat tematyczny pod tytułem Układamy Warmię, krajobraz warmiński. Z drugiej strony są warsztaty związane z budową czołgów, z budową łódek, Myślę, że dzieci znajdą coś dla siebie w towarzystwie rodziców, którzy też mogą się przy okazji dobrze bawić.
Organizatorem tej imprezy, tego przedsięwzięcia jest?
Nie ma jednego organizatora. My ze swojej strony, jako Olsztyńskie Stowarzyszenie Modelarzy Warmia, współpracujemy z Miejskim Ośrodkiem Kultury, który nas tutaj gości w Muzeum Nowoczesności, ale także współorganizatorami przedsięwzięcia jest Pałac Młodzieży w Olsztynie, Szkoła Podstawowa nr 2 i Liceum Feniks imienia Cichociemnych.